Antoni Królikowski w ostatnim czasie mocno się pogubił. Gwiazdor wdał się w pyskówkę z reporterem jednego z plotkarskich serwisów, a potem złamał przepisy ruchu drogowego. Gdy w końcu zorientował się, że takie zachowanie nie wpływa dobrze na jego wizerunek, włączył się w akcję pomocy na rzecz Ukrainy. Podczas lepienia pierogów dla uchodźców znów wypowiedział się na temat rzekomego romansu z sąsiadką żony. Po raz kolejny dał do zrozumienia, że nie zamierza wyjawić prawdy na ten temat. Nikt tego nie zmieni. Nie dam sobie wejść na głowę złym ludziom, którzy nie wiedzieć czemu wtrącają się w moje życie. Oświadczył niedawno Antoni Królikowski. Fakty mówią jednak same za siebie. Jak donosi Twoje Imperium, fotoreporterom udało się wychwycić istotny szczegół, który nie pozostawia wątpliwości, że Królikowskiego i Izę łączy coś więcej. Oboje są bowiem widywani na spacerach w towarzystwie tego samego psa. I choć para unika jak może publicznego pokazywania się razem, to nie może być mowy o pomyłce w przypadku ich czworonożnego przyjaciela. Zwierzę przed południem wychodzi na zewnątrz w towarzystwie aktora. Po południu z kolei wyprowadza go jego nowa dziewczyna. Jak ustalili paparazzi, Antek i Iza mieszkają w bliskim sąsiedztwie mieszkania Joanny Opozdy. Od żony aktora dzieli ich zaledwie kilka przecznic.